Siemanko, witam wszystkich. W kolejnym odcinku zagramy w League of Legends i razem ze mną jest Jaco,
Siema!
Micek, którego nie ma i za niego będzie gadał Grabarek, jest Paku i Szakal.
Siema.
Siema, siema.
<sighs>
<clears throat> Więc jak my idziemy w ogóle,
Mm. Nie wiem.
Ja sobie skoczę na mida.
Eee, ja chcę topa.
Wybierz sobie, Szakal, gdzie chcesz iść.
to ja pójdę sobie na bota.
Kurwa, ja już bym na tronie siedział, no.
A D C. Pójdę sobie na bota, A D C.
Eee. Ja pierdolę.
No kurwa. Mm.
Eee.
Ja gram w dżungli.
No tak jakby.
Czy Micek na supporta? <clears throat>
To, to Busia nie ma. Micek na supporta, bo go nie ma.
I was made for this.
Jo.
Ja se go wezmę, nie chce mi się kurwa nic tam.
Literally.
No, jeszcze na co idziemy?
Mącić. Mącić, pierdolić mi się nie chce. Dobra, ty, to ja sobie będę dalej chyba skręcał to, tego trona, nie?
Jo, skręć se blanta.
No.
Jo.
<laughs> Dobra. Jakaś kurwa instrukcja obsługi do chuja.
To jest Ikea.
No jo, tego nie pomalujesz.
Ty tego kurwa nie ogarniesz.
O ja pierdolę, ty, ale mnie łapy bolą.
A mnie kurwa wszystko boli, bo...
Ale mam zakwasy.
O Jezu.
O kurwa, chuj. A ja nie wiem, czy ja dam radę, kurwa, dzisiaj te barki zrobić.
<laughs>
Z kochanymi kapturami.
Barki powiadasz.
No barki i kaptury, ja pierdolę, ale tak mnie łapy bolą. Bo wczoraj trochę dojebałem.
Dojebałeś na bica?
Dojebałem na trica.
A.
Kurwa, o człowieku.
Na trica. Albo chuj. Zagram sobie Malezorem. Dzisiaj. A wiesz, nejmus, dlaczego w czasie drugiej wojny światowej gazowano również Cyganów?
Bo mogli.
Bo wysłanie ich do obozu pracy było zbyt okrutne.
Niby tam kradli.
<laughs> A co, a co zbudowali koreańscy pszczelarze? Psze, pszczelarze?
Muchę.
Rój, kurwa.
Zbudo- zbudowali Seul.
O Jezu.
No.
<laughs>
Poczułem, kurwa, to.
Aż mi się beknąć chcia- chciało, ty. O.
To chyba dobre, nie?
No kurwa, su suchara się dobrze beka.
Kurwa i sen.
Chyba Micok nas słucha.
No.
Siema.
No się.
Siema.
Kurwa, musiałem zaktualizować tego zjebanego Skype'a, żeby mi zaczął działać.
Albo się nie ma.
To idzie was.
Możesz, możesz powiedzieć jeszcze ładnie cześć widzom, bo nagrywam.
Siema wszystkim.
Ohoho.
Zjebany Skype.
Ko komercha.
Komercha w chuj.
Kurwa talon nam idzie.
To jo, to wszyscy wybrani. Idziemy tam.
Nie to.
Halo?
Masz.
Nie sraj.
Halo.
Wyjebało mi kompa, znaczy musiałem go resnąć.
Patrz, patrz, patrz.
Która minuta?
Druga.
To druga.
Że, że druga, że.
E, to nie aż tak źle. Co nie?
Już se ponagrywałeś?
Nie no, nagrywam normalnie. Czemu ponagrywałem?
Reset kompa nagrywałeś?
Nie reset...
Ja pierdolę zajebane smartcasty, kurwa, mało lata.
Mm. Mam nadzieję, że mi jeszcze Reda nie wyjebał. Już pewnie już to zrobił. <laughs> Kupiłem pota na manę, jaka zwała.
I could really use a snack
To sobie wypij.
<laughs>
right now.
To jest denaturat.
Coś dla ciebie.
Kurwa, ale naleję.
Co jest kurwa z moimi F P S-ami?
Ty, przez te słuchawki, nie? Micok, brzmisz jakbyś seplenił, kurwa.
Bo on se pleni.
To nic nie, nic nie poradzę.
Normalnie seplenisz?
I'm gonna be
Pany jesteś, czy się coś boli?
Nie, bo teraz tak czysto wchodzi, wchodzi ci głos, że chłopie jakbyś seplenił, nie? <laughs>
Well, now I'm just mad.
Kurwa, przestańcie pisać do chuja, bo już mnie to wkurwia.
No i on, nie?
Jeszcze na, na antenie się źle zachowuje. Ej!
Jakby tu gówno leżało, to też by kurwa leżało?
No. Rurku, zrób coś z tym.
Bo kurwa chuj.
No przestańcie, kurwa, pisać do chuja.
I'm not as squishy as I look, I look.
Wyłącz ich.
Telefon bym musiał, kurwa, wyłączyć.
Ale czemu nie wziąłem? Ja, ale głupi jest.
Back off, pal.
Naprawdę?
No.
Walka zamknęła? Dziwka?
Ale calculated wszystko. Kozwałem.
Let's bounce.
Kurwa, czemu ja...
Nie no, nie wpadłem.
Cztery zjebane F P S-y, ktoś mi powie?
Jesteś chujowy. Idę na mida jakby coś.
I may beg, but I
Chodź tu na topa. On puszuje.
No kurwa mać! Co ja odjebałem w ogóle? Powiedzcie mi. Ja nie wiem.
time to
Oni mnie zrobili mnie kurwa jak jakiegoś downa.
Tego nikt nie wie. Teraz robią najmus.
Ostrożnie, nejmus.
Mnie też zrobili jak jakiegoś
Not, not again.
No kurwa, no.
downa.
No, przynajmniej tyle, że Diana wzięła.
Szakal oderwij se.
No i coś mi tu znowu wyskoczyło. Mhm.
Co ty się przyciągasz?
Kto? King Kong?
Just another day on the job.
S S.
O! Ała! No.
Nie urwało ci kichawy.
Nie, brzuch mnie boli, bo mam zakwasy.
Po czym?
Everybody, everybody.
Kurwa jedzeniu.
Nie ma mida cały czas.
On tu jest, ja co?
Pewnie tak.
How's it going?
Nie ma talona cały czas, uważajcie.
Kurwa, coś mi bije, ty.
Sfrajerujmy go. Znaczy najebmy mu.
Not set my age.
No tu jest gdzieś blisko, uważaj.
Zostaw warda.
Co robię?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nice.
Dobra, chuj.
Puszczę, nie?
Mhm.
Ja pierdolę, co za linia przejebana.
Kurwa, kto to mnie... Tak, słucham. Siema, y, możesz do mnie podbić za jakieś pół godziny. Bo mnie nie ma teraz na chacie i w sumie nikogo praktycznie mnie nie ma na chacie. No, elo. Jebać frajerów.
There's plenty of me to go around.
Dżungler byś mógł u nas coś tutaj ten, nie?
A widzisz, co robię aktualnie? Puszuję topa. Wpadnę tym topa zaraz.
Fighting is in my blood. I mean, my girl.
Kurwa, banujcie to gówno następnym razem, ja pierdolę.
Powiem.
Wkurwia te stuny, co?
No kurwa, cała wkurwiająca jest.
Kurwa, jak ty śmiesznie Micek, Micek brzmisz. Wkurwia se stuny, nie? <laughs> Kurwa.
Zaraz coś zrobię.
Never skip breakfast.
Czekaj.
My już pół wieży mamy.
No many nie ma.
Hmm. Przerwało mi nagrywanie.
Przerwało?
Jo, ale już nagrywam z powrotem.
O kur...
Some spring in your step.
Renektona nie ma. A jest, dobra. Warto zapierdolić.
Kurwa. Był sobie piękny.
Bye bye jeszcze ci
Why, thanks.
Lol.
powiedziała, ty.
I do work out.
A już szedłem tam do was. <laughs>
Kurwa.
A teraz lepiej mnie słychać?
Nie chodzi mi o to, czy cię lepiej słychać, bo cię zajebiście słychać, tylko seplenisz.
Nie wiem, co zjebane jest.
To pewnie nie przez Majka.
Pewnie nie. Mówię. Jak...
No dobra.
I may bend, but I don't break.
Pamiętaj, pamiętasz, co moja mama ci zawsze radziła?
Nie?
Żebyś, żeby lizywał z talerza ten.
Nie, żeby wypluł, żeby wypluł to z buzi.
Chodź po blue.
<laughs>
No idę.
No teraz wypiłem i seplenię.
Smack like that right now.
Weź spierdalaj.
Red pada.
Dobra, zostaw tą wieżę, bo... Właśnie.
Ej, chcecie w nich tam wjeżdżać na dole?
Fighting, fighting is in my blood. I mean,
Da dawaj.
Ja bym wam ultem mógł.
do.
Dawaj tutaj.
No kurwa jak, jak ten chce mnie dajwować, skurwysyn.
You know what you mean.
Tutaj powinien być frag gdzieś.
No kurwa, on mnie...
Chodź tym treszem, kurwa! Gdzie ty tym treszem? Ja pierdolę. O typ.
On cię jeszcze zajebie.
No wiem, wiem. Co kurwa posz...
Czemu ty nie przyszedłeś do mnie?
Kurwa, ganiasz za fragiem, poszedłeś na bota, gdzie jest trzech jeszcze. No chyba zjebany jesteś.
No, aha, tam było ich szesnastu, kurwa.
Padłbym tak jak ty.
Ona była tutaj, ty byłeś tutaj i poszedłeś tu, kurwa, zamiast tu zejść. Aha, <clears throat> inteligentne.
Nie puszuj tej linii teraz, bo kurwa będzie przejebany i tak już.
Why, thanks. I do work out.
Ja się nie nadaję na sport. Ja mogę grać na dekery. Ja wszystkim
Przytrzymaj mi, nejmus, linię.
Let's bounce.
idę im tam pomóc.
Ja sobie wody tylko.
Nice.
No.
I'm not
Dobra,
Już teraz
suspicious.
teraz mam double buffa.
idą na mida, uważaj.
No spoko.
No mnie rzuciła gdzieś tam.
Never just
No kurwa, czemu nie mówicie S S?
S S Renekton.
O, tu jest wart.
Przecież mówili, że idą na mida.
Żart.
Mówiłem przecież S S.
Przed chwilą mówili.
No, przy, przecież powiedziałem.
don't push your luck, champ. I never.
Wjeżdżamy w nich?
No jak nie wiedziemy...
Nie mam ulti.
Jeszcze...
Dobrze, że Micek zabija.
No.
No nie wiem jak. Odpaliłem ulta, no to zabiłem jakoś.
There's plenty of me to go around.
Dawajcie ją pod towerem. Mm, mm, skoczyło mi ich ulty.
O,
Nie skaczcie, ja mam pasywkę, spoko.
No i chuj, kurwa. Jak co chłop napierdala mnie?
Tylko bijcie ich, hej.
no ja biję, no.
Nie ma many, kurwa, no. No jeszcze się wpierdoliłem w to gówno, no. Ja pierdolę, bez sensu to jest takie, kurwa.
No bo to się tą postać się banuje, no bo ktoś kurwa przejebany.
Ale co się banuje?
Jinx. No to się nie da grać.
No.
Chciałem, mógłbym tylko z Mystic Shota farmić.
Everybody's a critic.
Mm, uważacie, że nam wpierdolą?
Uważamy, że tak będzie.
Chyba tak. Chyba tak.
<laughs>
Put some spring in your step.
Mi coś traf w końcu z tego kół.
Spokojnie, pierwszy raz treszem gram. <laughs>
Someone's about to get hurt.
Dobra.
Dobra, idę farmić dalej.
Beat up, up, or beat down. I'm flexible.
No ulti aby co.
Nie wiem.
Uważajcie, tam. Oni idą. Dobra, Jinx jest na dole.
Pick on someone your own your own size.
Czekajcie, spróbuję. Idą, czekaj, uważaj.
Topa nie ma, nie?
Nami też nie.
Ej, tu jest talon na kurwę i balon. Przecież
To ja biorę
Oni robią Drake'a.
oni tu mają...
kurwę, a ty możesz zostać balon.
Day on the job.
W sumie wolę balon.
Idę po wardy, uważajcie.
No to dawajcie ich tutaj.
Dobra, to idę też.
Mom always said I looked good for my age.
No kurwa, slow!
Just don't kill.
Zabawne.
There's plenty of me to go around.
No.
Chcesz, szakal, jeszcze w nich wpaść? Chyba nie, co?
<laughs> Nie?
To śmieszne, ty.
Kurwa mać.
Kurwa laga złapał.
Pizdę dostajemy i tyle, ty.
I made that.
Nie dawaj tego na YouTube.
Tak trochę.
Muszę, kurwa.
No co ty? Później nagramy następny.
Nie mam, kurwa, czasu na później, ty.
Czor.
Pójdę na siłownię, kurwa, na szesnastą i wyjdę tam coś o osiemnastej.
Just another day on the job.
Ty myślisz, że będę nagrywał? I o dwudziestej drugiej będę odcinek wstawiał.
No jo.
Myślisz, że nie mam co robić?
No.
Ja myślę, że nie.
No, ja myślę, kurwa, że mam co robić. Ty.
A nam napierdalają, ja pierdolę.
Przyjdzie kurwa ktoś w końcu do mnie na topa.
Po co?
No idę, ale jestem tak samo silny jak ty.
No kurwa mać.
Aha, bo ten Renekton sobie tutaj tańczy. O kurwa mać.
No kurwa, dwa fragi.
To grubo.
No mnie jeszcze zajebie, ty, patrzcie, jaka zwała.
Aha.
Shut down.
Shut down.
No ale w pizdę dostaliśmy, co?
No, w sumie troszkę.
Nie zawsze się wygrywa.
<laughs> No.
Oj tam.
Oj, oj tam, oj tam.
Oj tam, oj tam.
Fighting is in my blood. I mean, my goo.
Dawajcie, pizgamy ich na tym idzie, ty.
No, ja mam ulti.
Everybody's a critic.
Ja jebie.
Już myślałem.
Let's bounce.
Nejmus tam skacze.
This is gonna
Ja pierdolę.
O, grubo.
To chyba nas wychujali trochę, co?
Ty co nam wjebali, to ja pierdolę, co?
Dobre kombo wjebali.
<laughs> Gonią cię!
Jaka pizda, ty. Ale się będą z nas śmiać, ty, w internetach.
Eee,
<laughs>
<laughs>
Taki piątkowy, popołudniowy nastrój.
Wyjebane mam, kurwa, ty.
Wszyscy są nastawieni na ten.
No wyjebane.
Na dobrą grę.
Wszyscy są, wszyscy mają wyjebane. No. Dzisiaj na, na, nazwij tak odcinek, mam wyjebane.
Nie, wyjebane.
Wszyscy mamy wyjebane.
Kubka.
I could really use a snack right now.
Ja nie mam, ja mam dwa fragi.
No ja mam sześć asyst.
Ja też.
Cicho bądźcie. Wiem, że macie też dwa. Wiem, że
No ja mam...
Ja mam...
trzech z nas ma, mamy te same staty, kurwa.
Nie te same, bo ja mam cztery asysty.
O cicho bądź, kurwa, nie udzielałem się.
<laughs>
Ja mam tyle asyst co wy fragów, także coś to oznacza.
<laughs> Proszę, proszę mi wybaczyć, ale się nie udzielałem.
Oła. Niech to kończą szybko, bo już mi się nie chce tutaj biegać, ty.
Ty, coś tu kurwa było chyba.
I never skip breakfast.
Dawajcie to.
Jo, pewnie na mnie wpierdoli, ty.
Pierdolę.
To nie topesz.
Prawda.
Stwierdziłem, że wardy nam są niepotrzebne. Idę wpierdolić komuś.
No dawajcie, kurwa! Bo dostaję mapę!
No trochę za daleko.
Chodź tu do taty. O, o.
Ale ty piara, ale ona bije, ty. Zamiast ją fokusować.
O.
No no.
Patrz, patrz, penta, penta, penta!
Ja jej nie dam, spierdalaj.
Uuu, Renek
No Renekton, że.
Ej, to oni...
chujoza, ty. Co za chujoza.
Pewnie nie są kolegami.
<laughs> Chyba i tak zginiesz.
Jeszcze chociaż pobiega.
Czemuś ty się nie cofał do bazy, kurwa?
No jak to nie się decowałem? Jak tutaj biegła ta Jinx tędy.
No a ty sobie mogłeś przejść tędy, przecież ona sobie leciała tu, ty byś jej uciekł spokojnie, przecież miałeś
Mom always said I looked good for my age.
A tu?
Arcane Shifta.
A tu co było?
A tu kurwa.
Jeszcze tu mogłeś, tam mogłeś, tam, tutaj. Ej, chodźcie, sprzedajemy,
Mogłeś zawołać mamę.
Ewentualnie mogłeś tu, tu.
sprze sprzedajemy itemy i idziemy z zilami na Nexus.
Dobra, atakujemy ich.
Patrzcie, patrzcie.
<laughs> Ten co w pizdę.
To, to był bajt, tylko Micek zjebał.
Nie, nie. Nie, o, o.
No, ro rozumiem te
Żartowałem, weź się.
<laughs> Żartowałem.
tak.
Ja nie jestem za Stilonem, ty.
I should get it.
<laughs> Tak chciałeś mówić, Micek?
Nie, patrz!
Ej, stałeś przy, <laughs> przed nią.
Zjebany.
Wyjebane! Już nie jestem za Stilonem, ty.
Boże, jak oni biją z tego.
Mom always said I looked good for my age.
Wy go rozumiecie?
Kurwa, ona...
Czy on kurwa onomatopeję ma ty na ryju? Patrz, jakich pogoniliśmy, kurwa.
Everybody's a
Pa, go kurwa pogoniłem. Pa, zobacz, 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 świra, zobacz, świra! Nie mogłeś prędzej tego ulta użyć?
No miałem silensa.
Ła, o.
Ajajaj.
<laughs> Micek liże.
Aha, właśnie, ja się z nią biję, tu nie zauważyłem.
Cycek.
Zabij ją teraz.
Micek liże bicek.
Jebie. A patrz, myślałem.
Miałem jeszcze barierę.
Jakby nam
Let's bounce.
Dobra, kupiłem A P pota.
A ja manę, ty.
Jadymy z kurwami.
A ja nic nie kupiłem.
A ja mam wyjebane.
Tobie na nic nie stać.
Dobra, ej, mam pomysł.
Nie.
Fighting is in my blood.
Wiedziałem, że tak zagłosujecie dobrze.
I mean,
Chciałem sprawdzić waszą wytrwałość.
No. Nie ma poddawania się, zara to kurwa.
Wygramy.
Bo nie skręciłem do końca krzesła, kurwa.
put some spring in your step.
Mojego tronu, kurwa.
Ja co się tak przejął, że nie miał się leczyć.
No.
Wiecie, jakie bym dorobił buty? Jakieś, które H P dodają. To by była ciekawa opcja, nie?
No.
Mhm, mhm.
I could really use a snack right now.
Takie buty, kurwa, z paskiem na H P, ty. <laughs>
Dobre w sumie.
I never skip breakfast.
I raszujesz buty. Do Jacka wszyscy!
Spierdalaj, kurwa, gruby!
Oho. Chyba Nejmus masz plecy.
How's it going?
Co za kurwa gruba?
No wyjebane. Ja spierdalam.
Wyjebane, wyjebane, wyjebane mam.
Ulti.
Dobra, atakujemy. Jeb! Jeb! Na razie to oni ma.
I co, pojebaj ich, pojebaj!
Patrz jaki pa, jeb, latarni.
Pa, latarnią oberwali!
Just another day on the job.
Nie wiedzieli, co, co mają z tym zrobić, a... O, patrz, patrz, Micek, jeb, rób, rób, jeb!
Ja też ja zakupił.
A ten se pozbierał kile. <laughs> A później powie, o tacy słabi, ja miałem trzy kile.
<laughs>
Ja.
A tak się wyskoczył, tu trzy kile ma.
Co ja... Wiecie co, to ja wracam do skręcania fotela chyba. <laughs>
<laughs> Miłego skręcenia.
Do, dobra opcja.
Jak my w pizdę dostaliśmy!
Jeszcze nie dostaliśmy, jeszcze gramy, Jacek, jeszcze gramy. Dobra, bo będę musiał was pozabijać tutaj, właśnie, uciekać. Latarnia, łap.
Why, thanks. I do work out.
Gdzie się pomogłem latarni? Znaczy tej latarni. Towerowi. Atakujemy.
Mm.
No nie no.
O, żyje.
K S no.
I made bed.
Biegłem dalej.
No ja.
No patrz!
Beat up or beat down?
Dobra, gdzie jest śrubokręt? Tu.
Ale nas wyjebali na wała, Jezu, nie podoba mi się to.
<laughs>
Nie ma tak skoczyć do bombki, ty.
I'm not as squishy as I look.
Mikrofon.
Wyjebali nas bez, bez mydła.
Debil.
Nie.
Chcemy go zabić?
O kurwa, gdzie jest imbu?
No ja mam ulti.
Ja pierdolę, tu jest.
Patrz, on ucieka przed Zakiem i Thrashem, jaki on jest słaby.
Eee.
<laughs>
There's plenty of me to go around.
Już nie zdążył zabić.
Not.
Chyba Diana nas zaatakowała.
Jebać ich.
Zostaw mi, bo ja muszę na maskę uzbierać.
Nie muszę na masę, ty.
Just another day on the job.
A i tak zginiesz. Patrz. Zaraz wyskoczę na ciebie. Ho, ho, ho.
Left.
Boisz się ryby?
No.
Girenek to?
No i mnie zbajtowałeś, mogłeś spuszować te creepy. To ty nie, nie, weź sobie, uzbieraj sobie. <laughs> Uzbieraj sobie na maseczkę, tak, zostań tu. To jest assisting enemy team.
Za to są reporty, ej!
<laughs> Za to możesz dostać sprawę w trybunale.
Za to możesz dostać kurwa kutasa do buzi, ty.
Od, od frika.
Ciekawe.
Ale damage, kurwa, ty. Myszka mi spierdala, patrzcie.
I never skip breakfast.
Trybunał za to ściga.
Jo, kurwa, jak policja. Za narkotyk.
Kurwa.
Time to introduce myself.
Ale oni się przypierdalają do mnie, ty.
No, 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 no i wziął, bierze wszystkie fragi, nie może wykierować gry. No, no. Double kill.
To wy tak napierdalacie?
<laughs>
Nie no, ja tu chyba muszę... Ja tu muszę podjąć chyba odpowiednie środki. Które powinienem od- podjąć od samego początku gry.
Włączam monitor i chuj.
Tak powinienem grać. Od, od samego początku. Idziemy.
Cię jak trzymam, a już nie.
To oni trzymali ciebie.
No chodź, bij się.
No, trzymali mnie w niepewności, kurwa. Ty.
A masz dobre staty, ci powiem.
No zero jedenaście siedem. Jej. No i to by było na tyle, kurwa.
<laughs>
Zaraz ten odcinek będzie na YouTube, kurwa.
Ja pierdolę, pierwszy raz wstyd jak